Portal Axios opublikował w piątek pełny tekst amerykańskiego projektu gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy. Według serwisu został on przekazany Ukraińcom razem z projektem 28-punktowego planu pokojowego. Jak donoszą media, propozycja została opracowana przez Stany Zjednoczone i Rosję. Gwarancje dla Ukrainy mają być oparte o artykuł 5 NATO. 28-punktowy plan pokojowy, a właściwie zawieszenia broni na lat 10 z możliwością przedłużenia, przerywa wojnę, której żadna ze stron obecnie wygrać nie może, ale w dłuższej perspektywie większe szanse na zwycięstwo ma Rosja, ze względu na jej potencjał. Jeżeli strona ukraińska zgodzi się na przyjęcie amerykańsko-rosyjskich propozycji, to będzie to równoznaczne z realizacją wszystkich rosyjskich postulatów sprzed wojny. Ukraina zrezygnuje na rzecz Rosji z Donbasu i Krymu, wyrzeknie się atomowych ambicji i członkostwa w NATO oraz poważnie ograniczy liczebność armii. Ukraina uzna język rosyjski za oficjalny język na Ukrainie i nada oficjalny status lokalnemu odłamowi rosyjskiej cerkwi prawosławnej. Oprócz tego, co z polskiego punktu widzenia jest ważne, Ukraina musi zrezygnować z kultu nacjonalizmu w postaci banderyzmu. Rosja zaś zostanie przywrócona do klubu G8. Zostaną zniesione wyniszczające ją sankcje, wszyscy rosyjscy zbrodniarze będą objęci amnestią, a jeńcy i porwani mają być wymienieni 1 do 1. Poza tym w 28-punktowym planie jest mowa o ścisłej współpracy amerykańsko-rosyjskiej, m.in. na płaszczyźnie gospodarczej. Rosja ma się zobowiązać do nieatakowania Ukrainy, a jeżeli to zrobi, to Stany Zjednoczone wraz z partnerami z NATO zastrzegają sobie prawo adekwatnej interwencji. Takie samo zobowiązanie jest przypisane Ukrainie, pod groźbą wycofania amerykańskich gwarancji pokojowych. W jednym z zapisów w gwarancjach bezpieczeństwa dla Ukrainy czytamy: członkowie NATO, w tym Francja, Wielka Brytania, Niemcy, Polska i Finlandia, potwierdzają, że bezpieczeństwo Ukrainy jest integralną częścią stabilności europejskiej i zobowiązują się do działania w porozumieniu ze Stanami Zjednoczonymi w odpowiedzi na działanie zakwalifikowane jako naruszenie, co zapewni jednolitą i wiarygodną postawę odstraszającą. W kolejnych punktach planu pokojowego jest także mowa o specjalnych funduszach odbudowujących Ukrainę. Tak więc Ukraina straci wiele, ale ocali jeszcze to, co ma i co w dłuższej perspektywie z pewnością by utraciła. Dostanie amerykańskie gwarancje bezpieczeństwa i odbuduje zrujnowany kraj. Pokój na Ukrainie da wytchnienie polskiej gospodarce, która już 5% swojego PKB przeznaczyła na pomoc sąsiadowi. Z kolei sąsiedzi będą mogli powrócić do swojej ojczyzny. Warto dodać, że niemiecka gazeta Die Welt informuje, iż porozumienie pokojowe mogło zostać podpisane kilka tygodni po rozpoczęciu rosyjskiej inwazji na Ukrainę.
Warunki zakończenia wojny zostały wówczas określone w 17-stronicowym projekcie porozumienia, który strony uzgodniły 15 kwietnia 2022 roku. Rosja zażądała od Ukrainy neutralności oraz ograniczenia liczby żołnierzy, broni, sprzętu i samolotów. Tereny okupowane miały pozostać przy Rosji. W dodatku Rosja miała się zgodzić na to, aby wszyscy stali członkowie Rady Bezpieczeństwa ONZ gwarantowali Ukrainie bezpieczeństwo, włączając w to ich interwencję, gdyby Rosja ponownie zaatakowała Ukrainę. Gdyby wtedy porozumienie stało się faktem, z pewnością nie byłoby setek tysięcy ofiar po obu stronach.
Co wiemy, też podkreślając, że to są przecieki. Znaczy, myśmy nie widzieli tego planu i ci dziennikarze, którzy go opisują, też go nie widzieli, słyszą od ludzi, od urzędników amerykańskich, co w nim jest. Jakie są główne założenia tego planu i dlaczego twoim zdaniem ten plan nie jest dobry dla Ukrainy?
No to może zaznaczmy, że to podaje Reuters i to podaje Axios i to podaje Financial Times. Financial Times to jest jednak poważne medium.
Reuters też i Axios też.
I Reuters to jest też poważne.
Oni wszyscy mają świetne źródła w Białym Domu.
Dokładnie. Dokładnie. No i czego się dowiadujemy? Że po pierwsze Ukraina ma oddać jeszcze nieokupowane części obwodu donieckiego i ługańskiego. Co to znaczy? Tam przez długie lata były budowane linie obronne. Wycofanie się stamtąd, nawet jeżeli Rosjanie tam nie wejdą, oznacza, że jeżeli Rosjanie ruszą na Ukraińców, to Ukraińcy nie mają linii obronnych, Rosjanie mają po prostu autostrady do Kijowa. Po drugie, ma dojść do zasadniczej redukcji sprzętowej i jak chodzi o personel armii ukraińskiej, docelowo do połowy, jak podaje Financial Times. Co to znaczy? To obecne, to znaczy, że Ukraina jest bezbronna, mówiąc krótko.
Do połowy obecnej liczby.
Co to oznacza dla Ukrainy? No to już rozumiemy, tak? W razie czego to jest kapitulacja, ale co to oznacza dla nas? To znaczy, że o ile równocześnie nie ma redukcji rosyjskich wojsk o połowę, a nic o tym nie słyszymy, to znaczy, że Ukraińcy, którzy wiążą dzisiaj siły rosyjskie w takim stopniu, że Rosjanie nie mają możliwości, widzieliśmy to przy okazji manewrów Zapad, ruszyć nie tylko na nas, ale nawet na któreś z państw bałtyckich, taką możliwość zyskują.
Dodajmy, ruszenie na kraje bałtyckie byłoby ruszeniem na nas.
Okej, zgoda w sensie na NATO, ale miałem na myśli na nas, na Polskę to miałem na myśli.
Ale chodzi ci o czyste liczby po prostu.
Tak.
Tak?
Natomiast teraz jest pytanie, czy Ukraina to przyjmie? W mojej opinii to jest taka mniej więcej propozycja, no przepraszam Bartku, ale ja chętnie odkupię od ciebie twoje mieszkanie, 100 tysięcy, jeżeli to możemy po południu to sfinalizować. Rozumiem, że się nie godzisz.
Raczej nie.
No więc to jest mniej więcej tego rodzaju propozycja.
Pytanie, czy to było potrzebne? Czy to naprawdę było Ukrainie potrzebne kontynuowanie tej wojny, mimo tego, że były negocjacje w Stambule w 2022 roku? Ile setek tysięcy istnień można było ochronić? Po prostu.
Przecież te propozycje składane przez Rosję w Stambule były korzystniejsze niż ten plan Trumpa dla Ukrainy. No ale jak to się mówi, lepiej późno niż wcale i lepiej zawrzeć teraz pokój, niż kontynuować wojnę i narażać na cierpienia ludność cywilną, kolejnych żołnierzy, kolejnych poborowych. Gdyby ten plan miał być zrealizowany w obecnym kształcie, jest to ewidentnie bardzo duży sukces Federacji Rosyjskiej na arenie międzynarodowej. To jest narzucenie Sojuszowi Północnoatlantyckiemu swojej wizji architektury bezpieczeństwa w Europie, pokazanie granic. NATO nie będzie się rozszerzać bez zgody Rosji. Rosja chce ustalać, jakie wojska, jakie siły zbrojne, jaka kategoria sił zbrojnych, jaka kategoria wojsk może być dyslokowana w krajach, które przystąpiły do sojuszu po 1997 roku. Jeżeli chodzi o Polskę, jest mowa tylko i wyłącznie o myśliwcach. To jest bardzo zagadkowe, bardzo, bardzo interesujące. No i powstaje pytanie, czy przecież Kijów, władze w Kijowie nie mogły w 2022 roku oddać Donbasu Rosji i wyrzec się starań o członkostwo w NATO? No znalazłyby się wówczas w tym samym punkcie tak naprawdę, ale uniknęłyby tych potężnych, ogromnych, olbrzymich strat ludzkich, masowej emigracji, odpływu mnóstwa ludzi, kadr ze swojego kraju, uniknęłyby zniszczeń infrastruktury i tak dalej, a przecież kontrolowałyby nadal obwód zaporowski i chersoński, który na mocy tego traktatu zresztą stracą. W sensie no, de jure, w sensie prawnym. I jeżeli na mocy planu pokojowego Trumpa Ukraina ma się znaleźć w gorszej sytuacji niż była, gdyby no, w 22 roku po prostu zaakceptowała rosyjskie oczekiwania czy żądania, jak to woli, no to trudno tutaj mówić o jakimkolwiek zwycięstwie Ukrainy. Zresztą ja oczywiście tutaj uśmiecham się, bo od samego początku mówiłem, że Ukraina przegra tę wojnę. Nie ma takich szans w sensie porównania potencjałów geopolitycznych, aby Ukraina wygrała z Rosją bez zaangażowania się całego NATO po stronie Ukrainy.
Z dzisiejszego punktu widzenia można powiedzieć, że ci, którzy liczyli na marginalizację Rosji, byli w wielkim błędzie, a ich siła sprawcza przyniosła wiele szkód. Z Rosją wszyscy będą robić interesy, a niektórzy już to robią w ukryciu i z otwartą przyłbicą. Natomiast polskie elity jakby tego nie chcą zauważyć i dalej brną w kierunku zerwania stosunków dyplomatycznych. Na koniec pozostaje nam znane powiedzenie: mądry Polak po szkodzie, o ile ta mądrość przyjdzie.